Nie no, to jest figurka roku po prostu. Różnego rodzaju smakołyki. Limpopo od wydawnictwa Granna jest to gra planszowa z elementami zręcznościowymi. Gramy tutaj takimi oto krokodylami, gdzie musimy zakręcić kołem, łapać przekąski, a jak trafimy na kłodę, no to gubimy nasze zęby. A kto zdobędzie najwięcej smakołyków, ten wygrywa. Jak się zapewne domyślacie, jest to gra dla najmłodszych już od piątego roku życia. Jeżeli z ekipą nagraliśmy rozgrywkę w Limpopo, no to linka znajdziecie w opisie tego filmu. Dołącz do ekipy argo nawija na Patronite, zostaw polubienie oraz subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Krótkie intro i zaczynamy. No nie powiem, gra dla dzieci, a pudło jest standardowych rozmiarów, jakby to była jakaś konkretna, rozbudowana gra planszowa. Samo pudło jest wykonane w porządku, gruby karton, jak widzicie żaba się niczego nie boi. Ciekawe, czy będzie w tych przekąskach również żaba na tym kole. Cała ekipa innych zwierząt, również mamy kraby. Zapewne jest to ekipa z gry Och Krab, gdzie rozgrywkę również znajdziecie na kanale. Myślę, że nie ma się co tutaj więcej rozwodzić, zajrzyjmy do tego pudła. Dobra, mamy nasze, mamy nasze krokodyle oraz ja tutaj to ładnie powyciągam, ponieważ chcę wam pokazać, jak te zęby wypadają. Mamy takiego oto gagatka i musimy najpierw uzupełnić mu paszczę. Najlepiej to robić właśnie tak. Każdemu tutaj zmieści się pięć zębów, chyba jeden jest w zapasie. Graficznie wszystkie wyglądają tak samo. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, no jest to dosyć duży element. No dlatego się ugina, ale to będzie leżeć na stole, także nic się z tym nie powinno stać. Ale całość jest płótnowana, także i przyjemne w dotyku i nie będzie się rysować. Jednego gagatka sobie zostawimy. Instrukcja, no wygląda na potężną, ponieważ jest tutaj również wielojęzykowa. Jak widzicie, sporo tego jest. I czeski, słowacki, hiszpański, niemiecki, włoski, francuski i tak dalej. A pierwsza strona, o, zaczynamy od polskiej, także plus cztery głowy krokodyli, plansze gracza, zobaczycie, te plansze są świetne. dwadzieścia cztery zęby, wir wodny, plansza rzeki, karty zwierząt, karty kłód i karty specjalne. O, troszeczkę się dzieje w tym pudle. Mamy naszą planszę, mamy nasze koło, którym będziemy kręcić. Wyciągamy te oto tutaj prostokątne elementy i wkładamy te oto głowy krokodyli. No zobaczcie to. Nie no, to jest figurka roku po prostu. I już pomalowane. Świetnie wygląda. Przyjemne w dotyku. I się ruszają.
No ja jestem oczarowany. I mają zęby. Świetne. Umieszczamy wszystkie figurki krokodyli. No, że wszystkich nie będę, albo dobra. Wszystkie figurki mamy zamontowane. Trochę to koło lata, no ale... I kręcimy. I kręcimy tym kołem. I będziemy łapać różnego rodzaju smakołyki. A najważniejsze, nie trafić na kłodę, jak już wcześniej wspomniałem. Tracimy wtedy w ten oto sposób jednego zęba. A sepleniący krokodyl bezzębny, no nie poradzi sobie w tej dziczy. Także jak widzicie, no to wygląda po prostu świetnie. Uśmiechnięte paszcze, no mogły być każda troszeczkę zróżnicowana, ale już nie przesadzajmy w grze dla pięciolatków. Woreczek strunowy, insert. Wszystko znajdzie swoje miejsce. No i mamy karty. Zobaczmy te ilustracje. Dobra, najpierw jakość. O, klasyka, standard. Karty są ok po prostu. Ani świetne, ani słabe. Co tu mamy? Dobra, na rewersach mamy nasze zwierzaczki. No i są kłody. O, tutaj jaki uśmiech. Te kraby są bardzo słodkie. O, tu mu się kręci w głowie. O proszę. Anakonda wzięła się do roboty. Tutaj żaba płata figle. Kurczę, te karty mi strzelają po prostu. No, zabawne ilustracje wypełniające całe karty. I to wszystko, co znajdziecie w pudle gry Limpopo. Czas wystawić jakąś ocenę. Mamy insert, mamy świetne figurki krokodyli, które się całe ruszają, już są pomalowane. Naprawdę świetna jakość, bardzo mi się to podoba. Karty są po prostu ok. Te wypadające zęby to też świetny patent. Bardzo ciekawie to wygląda. Dlatego moja ocena dla gry Limpopo od wydawnictwa Granna za jakość wykonania to no będzie wysoko. dziewięć i pół na dziesięć.